Jako że zwolniło mi się troszkę miejsc, żeby dodać was do znajomych w Brawl Stars na moje główne konto, no to dzisiaj właśnie dodam dwie losowe osoby z tego odcineczka. Wystarczy, że zostawicie łapeczkę w górę pod tym filmem. Oprócz tego subik na moim kanale Torii i Torii 2, czyli dwóch Brawl Starsowych kanałach, trzeba je subować, bez tego nie ma szans. No i trzecia rzecz, napisać w komentarzu swoje Supercell ID, żebym miał po prostu jak was dodać, no i to tyle. A ja witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z świątecznego maratonu i w sumie to zarazem z Brawl Newsów, bo mam dzisiaj naprawdę mocne nowości dla was. Oczywiście głównym tematem będzie coś związanego z naszym Supercell Store i specjalnym eventem Black Friday. Pokażę wam kolejne darmowe prezenty i nie chodzi mi o wczorajsze star dropy demoniczne i anielskie, no i również nie chodzi mi też o 10 darmowych gemów, co też można tu odebrać, tylko o kolejne nowe prezenty, bo już mam pewne informacje na ten temat. Codziennie będziemy dostawali jakieś nowe prezenty i ja wiem jakie dokładnie. Już sobie do tego przechodzimy, ale pamiętajcie, że dalej trwa kozackie rozdanie dla was, gdzie każda osoba, która coś kupi na tym sklepie, czyli internetowym sklepie Supercella z wpisanym moim kodem torii, to jest mój kodzik TORII, ma szansę zgarnąć kozackie nagrody, takie jak moje zdjęcia z autografami, takie jak saszetka z figurką Brawl Stars, no i oczywiście losowy skinek rzadkości mitycznej za 199 gemów. Wyniki już 2 grudnia, więc no jak jeszcze nic na przykład nie kupiliście na tym sklepie, a planujecie, to polecam wpisać kodzik torii i kupić sobie dowolną ofertę i wtedy już bierzecie udział. A jak na przykład kupicie jeszcze jakąś drugą ofertę z moim kodem, to macie podwójne szanse na wygranie. Jak kupicie trzy oferty, to macie potrójne szanse. Link do tej stronki jak coś dam wam w opisie, a odcineczek ten zaczniemy od tego, że ja sobie sam kupię pakiet gemików. No i widzimy się zaraz, jak już te gemiki będą na moim koncie. A więc proszę bardzo, oferta już wleciała na moje konto. Zobaczcie, mamy najlepszą ofertę klejnotów i dodatkowo jeszcze 40 gemów za darmo. Odebrałem też sobie te 10 gemików dodatkowe, które czekało na mnie w tym sklepie, no i gratisy wczorajsze, te darmowe prezenty, czyli anielski Star Dropix wczoraj, 15 monet, no i oczywiście też diabelski, demoniczny Star Drop i 15 monet. Więc wszystko teraz sobie odbierzemy i uwaga, moi drodzy, otwórzmy w sumie od razu te Star Dropy, ale przedtem tutaj wyświetlam osoby, które właśnie wczoraj zakupiły coś z moim kodzikiem torii na tej stronce. Mega dziękuję i serdecznie was pozdrawiam. Było was tak dużo, że nie wszyscy się tutaj zmieściliście z wczorajszych zakupów, więc w kolejnym odcinku pokażę resztę. Nie bójcie się, na pewno jak kupiliście z kodzikiem torii, będziecie pokazani. Każdą osobę, która coś na Supercell Store kupuje teraz z moim kodzikiem podczas Black Friday, pokazuję na odcinku. Na tego maila wysyłajcie nagrania lub screeny i wtedy będziecie pozdrawiani i dodatkowo możecie brać udział jeszcze właśnie w tym rozdaniu. Uwaga, co tu będzie? Niestety teraz nic ciekawego nie trafiłem, szkoda, ale może demoniczny przyniesie mi szczęście. Błagam, Mortis! O! Oj, już myślałem, że coś lepszego będzie, no ale dobra, fajnie, że jest chociaż ikonka. A my jeszcze na chwilkę wracamy do sklepu, bo teraz tutaj chciałbym wam pokazać takie ukryte rzeczy, które udało mi się znaleźć. Mianowicie śmieszne teksty, które są tutaj pisane. Nasz szef zwariował. Tak twórcy Brawl Stars to skomentowali, te wszystkie przeceny. Tutaj tak śmiesznie pokazali, jak Frank krzyczy, że wszystko musi się sprzedać. A Marcio, jak widzicie, chce tego wszystkiego więcej. Ale najlepsza oferta jest tutaj z tym skinem do Piper. To nie są zdjęcia stóp Daniego. Jest to niosąca flagę Piper.
Bo w tym filmiku, który twórcy Brawl Stars wczoraj wrzucili, mówili, że będzie można odebrać ikonkę gracza ze stopami Daniego. No jak widać nie, ale przynajmniej nawiązali do tego coś takiego pisząc. Co więcej, wczoraj, gdy nie dało się zalogować na ten sklep, gdy serwery były przeciążone, twórcy wrzucili taką informację z takim napisem. Przetłumaczę wam to na polski. Zaloguj się przegrywie, idziemy na zakupy. Takie coś do nas powiedzieli, czajcie? Coś się rozszaleli ci nasi twórcy. <laughs> Była też informacja, że jesteś w kolejce, gdy czekałeś i napisali, że mają niezwykle duży ruch. Czy to były zdjęcia stóp? Prosimy o cierpliwość. No nie wiem, co oni z tymi stopami mają, naprawdę. Ale już tak na poważnie, zaraz przechodzimy do najważniejszego tematu, czyli tematu darmowych prezentów. Co dostaniemy właśnie dzisiaj, co dostaniemy jutro, pojutrze, za darmo w tym sklepie. W ogóle dzisiaj o godzince 11:00 będziecie jeszcze mieli odcinek na moim kanale Torii 3. Oczywiście z Brawl Stars z naprawdę mocnymi rzeczami, dlatego dajcie znać, czy wpadniecie. A około godzinki 14 myślę, że odpalę wam live'ika, może nawet o 13, na którym powydajemy te gemy, co? <laughs> I uwaga, słuchajcie, bo to jest gruba rzecz i w ogóle nikt o tym jeszcze nie mówił. Jak wejdziemy sobie w aktualności, wejdziemy w notkę wydania i zjedziemy na sam dół i znajdziemy poprawki błędów i inne zmiany, to możemy zobaczyć, ja wam tutaj zaraz zrobię zbliżenie, tylko sam to znajdę, bo tu jest dużo takich rzeczy napisanych. O, to, patrzcie, podczas wydarzenia Mega Świnia mogą pojawiać się misje Mega Świni, jakieś specjalne nowe misje Mega Świni. Nigdzie wcześniej twórcy nam o tym nie mówili, w ogóle nikt praktycznie tego nie widział, udało się to znaleźć, moi drodzy, i chcę wam to od razu powiedzieć, że jak wyjdzie Mega Świnia, no to wtedy będziemy mieli nie tylko same granie w tej Mega Świni, ale będą też jakieś specjalne dodatkowe misje, których nigdy wcześniej nie było. Dobra, ściągam tą czapę, bo jest mi strasznie gorąco, ale w ogóle patrzcie, jaka fajna czapa, Torii Team, może kiedyś będzie na sklepie. No więc dobra, moi drodzy, jeśli chodzi o temat darmowych prezentów, patrzcie teraz uważnie na Franka. Codzienne darmowe dropy, widzicie? Co tutaj Frank napisał? Że będziemy mieli codzienne darmowe dropy, czyli chodzi o star dropy, czyli wychodzi na to, że codziennie będziemy otrzymywali za darmo właśnie demonicznego star dropa i anielskiego star dropa. I na ich odebranie mamy tylko i wyłącznie 24 godziny, więc jak nie zdążycie odebrać, to wam przepadną, bo wtedy będą już kolejne star dropy. Ten event będzie jeszcze przez 3 dni, więc nie licząc tych wcześniejszych star dropików mamy jeszcze szansę odebrać ich łącznie 6, dlatego nie przegapcie, po 2 dziennie star dropy do odebrania. Jak coś, to jest potwierdzone, bo nawet sami twórcy Brawl Stars napisali nam jeszcze zanim ten event wyszedł, że jako darmowe prezenty codziennie będzie po jednym anielskim i codziennie po jednym demonicznym star dropie. Stąd też to są potwierdzone informacje i wiemy, co dokładnie będziemy dostawać, ale czy dostaniemy jeszcze coś innego? Szanse jak najbardziej są, nie skreślałbym tego, może jakieś inne prezenty jeszcze tutaj twórcy nam wcisną. Nie jest powiedziane, że będzie tylko to, choć nie nastawiajmy się jakoś specjalnie, bo to jakie i tak już dostajemy przeceny w sklepie, to jak tanio można kupować różne skiny, no to i tak już jest niesamowite. Pamiętajcie po prostu, że codziennie na tym sklepie będą się pojawiały jakieś inne nowe oferty i codziennie coś nowego dla siebie będziecie mogli znaleźć, więc no myślę, że warto w te Black Friday w Brawl Stars zaszaleć, ja na pewno jeszcze nie jedną ofertę kupię. I jakby nie patrzeć, są też poukrywane darmowe skiny w tych ofertach. Przykładowo, jak kupicie tą ofertę z 400 gemów, no to mamy bonus sklepu plus 40 klejnotów za darmo, czyli kupując te 400 dostajecie za darmo 40 w bonusie. Co za tym idzie, za 40 gemików można już sobie kupić dowolnego skina zielonej rzadkości, czyli za 29 gemików, jakiego tylko chcecie. Takich bonusów jest bardzo dużo, są one też z błyskotkami, z monetami, więc no Troszkę takich dodatkowych darmowych rzeczy jest poukrywanych i chyba już sami widzicie, jak bardzo jest to opłacalne, może więcej o tym gadać nie będę. Ziomek, jakim jest ChoosenNetwork, zrobił taką fajną grafikę, na której to pokazał wszystkich zwycięzców z historii finałów światowych Brawl Stars z każdego roku we wcześniejszych też latach, jaka drużyna wygrywała i jaki puchar wtedy dostawała. Nowa Esports, która wygrała jako pierwsza w 2019 roku pierwsze Mistrzostwa Świata Brawl Stars, otrzymała taki puchar, jak widzicie, no nie przypominający typowo Brawla, ale jednak u góry był ten taki star dropik, taka gwiazdka, więc myślę, że bardzo ładny puchar, jakby nie patrzeć. W 2020 ekipa, która wygrała, miała taki oto puchar. No on już jest taki typowy, mocno kojarzący się z Brawlem. 2021 Zeta Division, ale taka w azjatyckiej wersji. No też taki typowy pucharek w sumie Brawl Starsowy. Później 2022 kolejna Zeta, ale też jeszcze nie polska. No tutaj Zeta, jak widzicie, miała taki też w sumie dosyć normalny puchar, jaki się powtarzał co roku. To samo tyczy się 2023, tylko wtedy wygrali nasi Polacy, Zeta, Gero, Miał i Nowy. No i 2024 to oczywiście Humble, świeżo wygrani, upieczeni zwycięzcy i oni wyjątkowo dostali pas. I właśnie to mnie ciekawi, skąd twórcy wpadli na pomysł, że tutaj dali pas, a zawsze w każdych poprzednich latach dawali puchary. Napiszcie w komentarzu, co wy byście woleli dostać, czy pas, czy jakiś puchar. I przygotowałem tutaj jeszcze bardzo ciekawą rzecz związaną z Shade'em. Shade dopiero co wszedł do gry i zawsze jak zadymiarz wchodzi, przed tym, gdy twórcy go dodadzą, no to myślą nad jego kolorami. Jak ma wyglądać w gierce, jaki kolor będzie do niego najbardziej pasował. Tu macie pokazane oficjalne szablony, nad jakimi kolorami do Shade'a jeszcze twórcy Brawl Stars się zastanawiali. Było kilka innych opcji. Wybrali oczywiście tą, jak widzicie tutaj, taką jaką mamy w grze, ale dajcie znać, czy któraś z tych nie podoba wam się czasem bardziej. Mi się mega podoba ta z właśnie tutaj niebieską bluzą i z czerwoną czapką. Jest giga kozacka, aczkolwiek ta, która jest teraz chyba w Brawlu, i tak jest mimo wszystko lepsza. Ta czarna też nie jest zła, ale szału nie robi. Zielona taka średnia, szczerze nie podoba mi się. Fioletowa wersja podobna do tej, co mamy teraz, ale trochę inna, no nawet spoko. Ta taka ciemna, właśnie też z pomarańczowymi okularkami nie siedzi mi. No i pomarańczowa bluza, niebieskie okularki też tak średnio, więc wydaje mi się, że twórcy wybrali najlepiej i to, jakiego mamy teraz Shade'a, no najlepiej do niego pasuje. W tym odcinku z szybkich newsików to już na tyle. Widzimy się dzisiaj na kolejnym odcinku na kanale Torii 3 i na live'iku.